Dzień dobry, dzień dobry. Skoro mnie słyszycie, oznacza, że mamy kolejny odcinek podcastu Donikąd. Dziś o tym, czy abstynencja jest potrzebna w terapii, dlaczego sięgamy po używki, wpadamy w nałogi albo nałogowe zachowania oraz odpowiem na pytanie, jak powinna wyglądać Twoja terapia i co powinien Ci oferować terapeuta na odwyku. Lecimy, zaczynamy.
Witaj. Jest to podcast Marzeny Ciesielskiej. Pociąg donikąd. Zapraszam.
Moi drodzy, wszystko się zmienia. Powstają nowe choroby, nowe zaburzenia, mamy coraz nowsze oprogramowania w swoich smartfonach czy laptopach, więc i podejście do nałogów wymaga transformacji. Powinniście być świadomi, kiedy terapeuta nadąża z duchem zmian, a kiedy jest zatwardziałym, nieaktualnym już na te czasy i na te uzależnienia gościem albo gościową. I dzisiaj Wam o tym opowiem, żebyście wiedzieli, na co zwracać uwagę, czego możecie wymagać, kiedy uznać, że terapeuta nie jest dla Was, a kiedy stwierdzić, że okej, zaczynam z nim pracę, współpracę. W mojej szkole terapii uzależnień, którą kończyłam 18 lat temu, uczyli mnie, że najważniejsze jest, aby zmotywować osobę do utrzymania abstynencji. Że to jest taki pierwszy krok. I dalsza terapia jest możliwa, kiedy osoba utrzymuje tą abstynencję. I dobrze wiecie, że albo niektórym się to udawało, inni bardzo próbowali, ale niestety nie dawali często rady i albo musieli opuścić terapię, nim ją zaczęli, albo kłamali i ukrywali ten fakt, że nie utrzymują abstynencji, ale robili to z lęku. Albo dla świętego spokoju, albo żeby dostać zaświadczenie, albo żeby odbyć tą cholerną terapię. Czyli terapia wyglądała tak, że oszukiwali, udawali, że jest wszystko w porządku, no bo takie były wymogi, więc trzeba było się do tego dopasować. I to było bardzo niekomfortowe dla wszystkich. Dla terapeuty, dla członków samej terapii, ale i też dla tej samej osoby, która musiała udawać, okłamywać, chociaż wcale pewnie nie miała na to ochoty. No i to takie oszukiwanie i bycie cały czas w tym kłamstwie, no to pogłębia frustrację, pogłębia niemoc. I kiedy pragniesz naprawdę przestać coś robić, chcesz przestać to robić, ale zdajesz sobie sprawę, że nie możesz, że nie dajesz rady. Jakie to jest frustrujące, jakie to jest trudne.
I wtedy jeszcze bardziej wzmacnia się bycie takim nieszczerym wobec siebie i terapeuty, bo pragniesz, przecież tak głęboko pragniesz, aby ktoś ci pomógł, uwierzył, że dasz radę, bo sam już przestałeś wierzyć w siebie. A zakłamywanie rzeczywistości to przecież jest część nałogu, więc można by było powiedzieć, że ci, co musieli udawać i ukrywać, że nie są w stanie utrzymać abstynencji, na terapii jeszcze bardziej pogłębiali swoje uzależnienie. A uzależnienie to myślę, że to nie jest poszukiwanie przyjemności, gonienie za przyjemnością i dlatego mam ochotę coś wziąć, napić się, albo zażyć, albo zagrać. Uzależnienie to raczej poszukiwanie ulgi od cierpienia. Ja na sesjach często pytam osoby, co ich boli, że sięgają po używki, jaki to jest rodzaj bólu, czy są w stanie go zobaczyć, nazwać. Bo skoro sięgają po używki, to chyba chcą uśmierzyć, wygłuszyć albo chwilowo przytępić to coś, co noszą w sobie. I używanie substancji czy nałogowego zachowania, no to jest taka forma trochę samoleczenia, ale ona to jest taka niezbyt trafiona metoda leczenia siebie samego, bo najczęściej osoby, które używają substancji, czy wpadają w hazard, w seksoholizm, zakupoholizm, jedzenie, mają niezbyt dobrą relację z jedzeniem, to może to wynikać z tego, że tam pod spodem chcą w jakiś sposób uciec od smutku, od obniżonego nastroju, może od takich stanów depresyjnych, może tam jest brak miłości, może tam są stany lękowe, traumy duże albo te mikrotraumy, a może pustka, może jakieś problemy w budowaniu dobrych, takich pożądanych relacji satysfakcjonujących i dlatego osoby uciekają właśnie w nałogi. Postanowiłam już lata temu zacząć inaczej pracować, bo nie każdy potrafi przestać pić, brać, grać, czy mieć dobrą relację z jedzeniem tak od razu, nawet jeśli bardzo tego chce. Czyli pragnie przestać coś robić nałogowego, przychodzi na terapię i od razu utrzymuje abstynencję. <laughs> No, gdyby tak było, to myślę, że nie trzeba byłoby za zbyt wielu terapeutów. I to powinno wyglądać inaczej. I o tym też mówi Światowa Organizacja Zdrowia. Jest to rekomendowane przez WHO, że Osoba nie jest wymogiem, abstynencja nie jest wymogiem, nie jest warunkiem, żeby podjąć terapię. I ja robię podobnie, że pracuję ze sobą nawet i rok, pomimo że nie może trwale utrzymać abstynencji. I zdarzają jej się zapicia lub złamania abstynencji w zależności od tego, jaki ma nałóg. To my i tak dalej budujemy tą relację, budujemy zaufanie, akceptację. Ja szanuję to, że osoba ponosi trud, że łamie tą abstynencję, że jest jej cholernie trudno, bardzo wstyd, ma poczucie winy, ale cudowne jest to, że dalej przychodzi, że dalej się spotykamy, że dalej próbujemy porozmawiać na temat tego, co się wydarzyło, albo nawet jak już osoba nie ma ochoty dalej drążyć, dlaczego to się tak wydarzyło, to pracujemy dalej nad wzmocnieniem różnych umiejętności, które są niezbędne, takie około trzeźwościowe, aby dać osobie nowe narzędzia, nowe umiejętności, że kiedy znowu pójdzie w świat, to żeby miała w swoim plecaczku nowe umiejętności, z których skorzysta. I być może one pomogą utrzymać abstynencję. A jak nie, to szukamy ich dalej. Najważniejsze to wstać i dalej próbować. I uczymy się w międzyczasie, kiedy jest łamana ta abstynencja, rozumienia emocji, nazywania ich, omawiania, jak działa mózg w nałogu. Rozmawiamy, mamy terapię na tyle, na ile osoba daje radę. Abstynencja nie powinna być warunkiem do podjęcia leczenia. Ona może przyjść później. Abstynencja przychodzi później jako efekt uboczny, kiedy poczujesz się odrobinę lepiej, pracując nad sobą. I to nie jest naprawdę mój wymysł. Jest to rekomendacja WHO, Światowej Organizacji Zdrowia i chciałabym, żebyście o tym wiedzieli, że kiedy idziecie na terapię, to nawet jeśli terapeuta was motywuje do abstynencji i wam to nie wychodzi i potem was rzuca, bo mówi, że nie będzie z wami pracował, to szukajcie innego terapeuty. Takiego, który będzie rozumiał, że to nie jest wymóg konieczny do podjęcia leczenia. Przy uzależnieniach wszystko sprowadza się do ponownego łączenia ludzi z ich autentycznymi uczuciami i potrzebami.
Czyli co chcę Wam powiedzieć? Że bardzo ważne jest to, żeby w trakcie abstynencji, w trakcie prób abstynencji cały czas pracować nad uczuciami i potrzebami. I po to został stworzony 12 odcinek razem z rozszerzeniami, czyli 12.1, 12.2, 12.3 i tak dalej. Sięgajcie, wskakujcie sobie do pociągu donikąd i szukajcie podcastów numer 12 i tam opowiadam właśnie, o co chodzi z uczuciami, o co chodzi z potrzebami. Buduję i domontowuję cały czas ten wagon numer 12, który odpowiada za emocje. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, nie tylko w abstynencji, ale dla każdego żyjącego, myślącego człowieka. I przyjdzie taki moment, kiedy wybijesz się z tej beznadziejności, tego kołowrotka łamania abstynencji, bo pracujesz nad budowaniem nowych zachowań, których wcześniej nie znałeś. Oczywiście nie będę ukrywała, że łamanie abstynencji spowalnia proces, ale on zachodzi i to jest najważniejsze, a odejście od terapii powoduje, że działasz tylko po starych schematach i nie idziesz do przodu, więc nie każdy proces musi iść z prędkością torpedy, rakiety kosmicznej. To idzie w swoim tempie. Czasami ślimaczem na początku, ale skoro jest takie tempo potrzebne ślimacze, to takie tempo utrzymujemy i kropka. I nie, jakby w ogóle nie dyskutujemy na temat prędkości i szybkości procesu zdrowienia. I wyposażasz się w trakcie pracy nad sobą w nowe narzędzia, abyś pewnego dnia użył ich tak, z korzyścią dla siebie, żeby to ci zastąpiło sięganie po nałóg, abyś umiał dźwigać życie bez uciekania w swoją używkę czy nałogowe zachowanie. I uzależnienie to taka forma otulenia siebie. Po to używasz różnych substancji czy nałogowego zachowania, bo czujesz się osamotniony, potrzebujesz siebie otulić, bo nie dostałeś tego wcześniej. Chcesz zmniejszyć swoje cierpienie, dodać sobie otuchy, bo inaczej nie potrafisz uspokoić swoich emocji.
Być może spotkam wielu przeciwników mojego podejścia, chociaż nie tylko mojego podejścia, bo jeszcze raz Wam wspomnę, Światowa Organizacja Zdrowia mówi o tym otwarcie. Natomiast u nas w Polsce jest taki trochę ciemnogród w zakresie leczenia uzależnień. Tak jedziemy trochę po tym starym, jeszcze amerykańskim schemacie, który super działał w latach 50., ale teraz mamy inny rodzaj uzależnień, inny rodzaj ludzi. Ludzie sięgają z innego powodu po nałogi. Nie tak jak kiedyś po staremu, że ach, dobra, dla relaksu, z nudy, nie wiem co ze sobą zrobić, no to nie wiem, napiję się albo sobie wezmę. Teraz inaczej wygląda uzależnienia. Ludzie świetnie prosperują, dlatego się mówi o dobrze funkcjonujących chociażby alkoholikach, wysoko funkcjonujących alkoholikach czy wysoko funkcjonujących osobach uzależnionych, które świetnie ogarniają życie zawodowe, natomiast prywatne siebie niekoniecznie. I tutaj mamy ten problem, tą niezaopiekowaną sferę, którą trzeba otulić, aby zmniejszyć twoje cierpienie. Czyli ja nie muszę swoich pacjentów uczyć, jak zarabiać pieniądze, jak funkcjonować, jak ogarniać się zawodowo, jak robić niezły sukces. Nie, tego nie muszę ich uczyć. Nauczyć ich potrzeba emocji, potrzeb, aby rozumieli lepiej siebie i byli w lepszym kontakcie ze sobą. I to jest ten brakujący element. Jak on zaklika, to potem dzieją się niesamowite cuda w waszym życiu. Jesteście nie do zatrzymania. I tak jak powiedziałam, że pewnie spotkam wielu przeciwników mojego podejścia, bo przez lata ja trochę byłam na bakier z częścią osób z AA, którzy mają swój dekalog i uważają, że trzeba twardą ręką podchodzić do nałogu. Ja tak nie uważam. Nie jestem mamą swoich pacjentów, ja ich nie wychowuję, to nie moja rola. Ja jestem towarzyszką, dodatkowymi oczami albo taką skrzynią, z której wyjmuje się potrzebne umiejętności, aby potrafili sami iść, oświetlać swoją dróżkę w poszukiwaniu siebie. Moją rolą nie jest to, żeby oceniać wasze potknięcia. Absolutnie nie. Nie oceniam potknięć. Nie oceniam sposobu myślenia, które przez nałóg, no nie ma co ukrywać, jest często pokręcone. I pomagam wtedy spojrzeć trzeźwymi oczami na te same sytuacje. Czyli pomagam poszerzyć perspektywę, wyleźć z tego zaciasnego widzenia, z tych zaciasnych zakamarków, w które wpada się, kiedy jest się w uzależnieniu.
Ja uważam, że autorytarne podejście, takie zero-jedynkowe, że albo przestajesz i ci pomagam, albo pij dalej, według mnie jest nieporozumieniem. Nałogi zmieniają mózg, a stresowanie mózgu nie pomoże na dłużej w twoim dobrym, lepszym funkcjonowaniu. Nie znam osoby, która pod wpływem stresu ma chęć do trwałej zmiany. I żeby czuła się na tyle komfortowo, aby zmieniać siebie, zmieni siebie, bo ktoś każe. Ale jak ta osoba przestanie patrzeć, to znowu zrobię po swojemu. Czyli takie gonienie króliczka. A nawet jeśli zaskoczy u ciebie ta abstynencja pod wpływem właśnie takiego autorytarnego podejścia, to ta abstynencja może stać się nieznośna, bo zaczną ci wtedy wywalać lęki, obniżony nastrój, nasili się brak koncentracji, złość, niepokój albo i inne jakieś takie nieznośne odczucia, bo sama abstynencja dla samej abstynencji nie ma, znaczy jest wartością ważną, ale twoje życie wtedy nie będzie lekkie. Będziesz się bardzo męczył, bo pozbywając się nałogu, wychodzisz bardziej taki goły na słońce i życie cię będzie bardziej piekło, będzie bardziej nie do zniesienia. A tutaj chodzi o to, aby abstynencja stała się dla ciebie taką wartością dodaną, aby było ci lepiej w życiu, a nie ciężej. I próbuj, ile masz sił. Jak się zmęczysz próbowaniem, odpocznij i znowu dalej spróbuj. To, że ci nie wychodzi abstynencja, to nic. Nic się nie stało. Nie interpretuj tego, że nie dasz rady, że jesteś do niczego. Dasz radę. Tylko brakuje ci narzędzi, umiejętności, aby użyć ich, kiedy jesteś w potrzebie. I zamiast nawykowo sięgać po używkę, zaczniesz wykorzystywać te swoje narzędzia, nowe umiejętności, które pomogą ci wiele rzeczy znosić. I jak się wyposażysz w te narzędzia, czyli zakumasz, co cię gryzie w tyłek, nazwiesz emocje, nazwiesz potrzeby, będziesz umiał sięgać po te potrzeby, których ci brakuje, to przestaniesz sięgać po używkę. Bo używka właśnie taką robotę ma robić. Albo przytłumić, albo wyciszyć, albo na chwilę cię odciąć od tego, co powinieneś wiedzieć, rozumieć i odczytywać własne potrzeby. I to nie są jakieś magiczne umiejętności. Zwyczajnie nie potrafimy się sobą opiekować. W toku dorastania każdy osobnik musi wiedzieć, jak w dorosłości opiekować się sobą.
Kiedy w pobliżu nie ma mamy i taty. I nazywa się to samozaopiekowanie. I wtedy dajesz sobie, ale sam, oparcie, siłę, wiarę, nadzieję, żeby iść dalej przez życie. Ale jak to sobie dać, skoro większość osób nie zaznała bezpiecznej relacji, gdzie można dostać wsparcie, mimo że odwaliłeś coś? I zamiast słyszeć, a nie mówiłam, skoro nie myślisz, to teraz masz, albo dostaniesz karę bez rozmowy, albo słyszysz krzyki lub wyśmiewanie i wtedy nie możesz czuć. A to samo zaopiekowanie ma polegać na tym, że pomimo, że wplątałeś się w problemy, możesz iść śmiało do domu. Rodzice pewnie nie będą zadowoleni, ale pomogą ci wyjaśnić, dlaczego tak się zachowałeś, dlaczego miałeś takie pokręcone myślenie albo w ogóle wtedy nie myślałeś. Pomogą ci połączyć to, zrozumieć i zamiast robić z tego dramę, złościć się, wyzywać, ubliżać ci, to pomogą ci rozwiązać tą sytuację, żebyś nauczył się brać odpowiedzialność i stać się małym, dorosłym człowiekiem, który bierze odpowiedzialność za swoje czyny. Pewnie, że kara jest potrzebna, ale ona będzie wtedy spełniała swoją rolę, jeżeli ty będziesz rozumiał, dlaczego dostałeś tą karę i jeszcze ona będzie współmierna do tego, co odwaliłeś. I jeśli będziesz potrzebował się przytulić, to bez problemu będziesz mógł się przytulić do swoich rodziców i pomimo, że będą na ciebie wściekli, to ty możesz z nimi rozmawiać, mówić o swoich emocjach i dostaniesz pomoc w zrozumieniu swoich emocji w tak piekielnym, trudnym dla ciebie momencie. Nie zostaniesz wtedy sam, pomimo że byłeś bezmyślny. Nie zostaniesz osądzony z góry i ukarany milczeniem, lekceważeniem czy pogardą. I tylko właśnie taki sposób i takie podejście może spowodować, że nauczysz się mieścić w sobie emocje, które nie są łatwe, ale są twoje. I to jest właśnie samo zaopiekowanie, którego nam brakuje z dzieciństwa. I teraz trzeba się tego nauczyć w życiu dorosłym. I tego też uczy terapia. Kiedy sobie rozmawiasz ze swoim terapeutą i uczysz się tego samozaopiekowania, ale najpierw wcześniej dostaniesz zaufanie, zrozumienie, akceptację, pomoc w ogarnięciu tego, co się wydarzyło, co odwaliłeś.
I dlatego teraz w dorosłości na terapii tego samego trzeba się nauczyć, opiekowania się sobą, ale najpierw musisz to doświadczyć właśnie od terapeuty, który pomoże ci znieść cierpienie. Porażki w utrzymywaniu w abstynencji to też jest umiejętność radzenia sobie i dźwigania trudnych tych momentów i zobaczenia, że możesz dostać, mimo tego, że nie utrzymujesz abstynencji, dostać akceptację. I w pewnym momencie, kiedy ją dostaniesz, to potem będziesz sam umiał dawać ją innym. I to jest według mnie bardzo ważny proces w terapii odwykowej. Pomóc osobie poszerzać właśnie tą średnicę rury emocjonalnej, do której wpadają emocje. W nałogu to masz taką wąziutką tą rureczkę emocjonalną i niewiele się przez nią przeciśnie emocji. A w trakcie pracy nad sobą poszerzasz rozmiar tej swojej rury emocjonalnej do optymalnej średnicy, aby wszystkie emocje bez oporu przechodziły, trawiły się. To takie kontenerowanie emocji. Ja też pracując w terapii musiałam wytrenować i poszerzać swoje możliwości, aby pomieścić tak wiele historii osób. I początkujący terapeuta po jednej osobie jest sterany jak maratończyk. Z czasem bez problemu wie i potrafi ocenić, ile godzin może pracować, aby nie odczuwać zmęczenia. Czyli poszerzanie tej rury emocjonalnej jest na różnych aspektach, nie tylko w abstynencji. Każdy z nas się tego uczy. I ważne jest to, żeby znać swoje możliwości, znać swój rytm i wiedzieć, ile na ten moment jesteś w stanie zmieścić. Za tydzień, za dwa, za trzy będziesz umiał kontenerować więcej. I to jest właśnie trenowanie i praca nad sobą. I kiedy ja o tym pamiętam, to ja mam energię na to, żeby tworzyć nowe podcasty, nagrywać. Najczęściej to robię w weekend albo w wolnej chwili siadam sobie do laptopa i piszę to, co czuję. I myśląc sobie, że to może być dla was ważne, to może być dla was ważna wskazówka, warto o tym pogadać, bo to może otworzyć wasze oczy. Ale zrobię to wtedy, kiedy znam swój rytm, kiedy wiem, ile mogę pracować dziennie, żeby mieć jeszcze czas właśnie na inne rzeczy, na inne aktywności. Bo kiedy przegnę z pracą, to wtedy nie mam siły na robienie jeszcze innych rzeczy. I to samo jest w abstynencji. Trzeba poznać siebie, swoje możliwości. Z czasem będą to coraz, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, ale na początku nie oczekujcie od siebie za dużo. Minimalnie. Bo dopiero uczycie się tego kontenerowania, więc nie oczekujcie i nie wymagajcie od siebie ogromu, że dacie radę wszystko poogarniać. Nie przesadzajcie, nie warto chojraczyć. I ważne, i to jest właśnie to samo zaopiekowanie się sobą. Wiedzieć na dzień dzisiejszy, ile dam rady. Uczmy się, jak spędzać czas wolny, co nas fascynuje, co chcemy robić w życiu. To także jest ważne w abstynencji. Poznawać, co chcemy. I to się będzie zmieniało na przestrzeni lat, co kilka tygodni albo nawet co kilka miesięcy. Musimy siebie aktualizować, tak jak programy w komputerze się aktualizuje. My siebie też musimy aktualizować, bo będziemy po prostu jechali na jakimś starym, nieaktualnym programie. Więc uczymy się siebie, uczymy się, poszerzamy tą umiejętność kontenerowania życia i emocji i z każdym tygodniem będzie coraz lepiej, ale metoda małych kroczków, krok, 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 krok za krokiem, step by step. Dlaczego? Bo małe kroki robią robotę. Niezauważalnie, pięknie się zmieniamy. Więc dziękuję Ci serdecznie za dzisiejsze wysłuchanie podcastu. Do niebawem. Pa!